Bajki, czytajki. Z pamiętnika pluszowej kaczki. Aleksandra Cydejko. Część czwarta. O, orety, orety, Ignaś zjadł pająka. Na własne oczy widziałam taką wielką tarantulę pożarł. Odgryzł nogę po nodze, a potem się cieszył, że odgryzł tyłek. Patryk też takiego ma, tylko jeszcze go nie zjadł, ale już się ślini na samą myśl. Aż mi żal tych pająków. Ten Ignasiowy tak się bardzo trząsł ze strachu. Jednak Ignaś nie miał dla niego litości. Powiedział mi, że to jadalne pająki. Ale ja dziękuję za takie jedzenie. Nawet żelkowe. Nie byłabym pewna, czy te nogi nie zaczną mi się rozłazić po całym brzuchu. Wszystkie 8. Oj, Ignasiu, mam nadzieję, że to nieprawda, co mówi Patryk, że u babci jadłeś kaczkę. Mam nowinę. Ignasiowi wyleciał z przodu ząb. To już trzeci. Kilka miesięcy temu wypadły mu dwa na dole, ale już ma nowe. Teraz ma niezłą szczerbę na górze. <laughs> Wygląda bardzo śmiesznie. Będzie teraz musiał uważać, żeby mu dżdżownice przez tę dziurę nie uciekały. A, no faktycznie, masz rację, owieczko. Dzieci przecież nie jedzą dżdżownic. No chyba że chodzi o zakład. Kto zje grubszą albo dłuższą, wygrywa lizaka albo lody. No dobra, dobra już dobra, nie gadam o robalach. Musicie jednak przyznać, że dżdżownica to nie to samo co pająk. A Ignaś i tak będzie musiał uważać choćby na spaghetti albo kluski z rosołu. A potem urośnie mu nowy ząbek i po kłopocie. Jedzonko w buzi bezpieczne.
No i stało się. Myślałam już, że tego uniknę, ale niestety zostałam wyprana. Wszyscy uznali, że jestem już zbyt brudna i wraz z majtkami i skarpetkami zostałam wrzucona do tej przeraźliwej maszyny i poddana mokrej karuzeli. Razem ze mną na tę torturę skazani zostali jeszcze owieczka i osiołek. Dla nich to już nie był pierwszy raz. Osiołek nawet nie był tak strasznie brudny, ale ostatnio Ignaś zabierał go do przedszkola jako najlepszego kompana do układania puzli i innych zabaw. No i mama Ignasia uznała, że potrzebuje kąpieli. Owieczka natomiast dawno już się nie kąpała, a przy jej futerku, które powinno być białe, to raczej stały wymóg. Nie powiem, żeby ten czas spędzony na przymusowych, mokrych gonitwach w kółko był czymś przyjemnym. Dobrze chociaż, że przyjaciele byli ze mną. Nie bałam się tak i było mi trochę raźniej. Muszę jednak przyznać, że po tej kąpieli moje pióra wyglądają jak nigdy wcześniej. Jestem taka czysta i piękna po prostu. Ignaś też się teraz chętniej do mnie przytula i całuje w dziób. No i to jest plus. Co do owieczki, to muszę ze wstydem przyznać, że uwierzyłam oszczerstwom generała, niedobrego Pokemona, który twierdził, że owieczka wszystkich biła. Osiołek, Patryk i najgorsze, Ignaś, też mu uwierzyli i próbowali przekonać o tym mamę. Powiedzieliśmy, że teraz owieczka jest już grzeczna, bo po kąpieli złość jej przeszła. Mama Ignasia powiedziała, że nigdy nie uwierzy w to złe zachowanie owieczki, że to najłagodniejszy pluszak, jakiego zna i że ja jestem niedobrą kaczką, bo takie kłamstwa rozpowiadam o swojej przyjaciółce. I teraz jest mi strasznie wstyd, bo powtarzałam podłe plotki, a owieczka płakała. Wszyscy zawiedliśmy naszą przyjaciółkę. I teraz musimy ją przeprosić. Mam nadzieję, że nam wybaczy i mimo wszystko da się udobruchać. Myślę, że w łapkach Ignasia zmięknie jak plastelina i będzie dalej go kochać. I wróci do ćwiczeń ze mną i z Kwiatkiem, a z generałem zrywam znajomość. Ignaś też powinien, bo generał to niegrzeczny pluszak. Musi trafić do aresztu. Może szeregowy się tym zajmie.
Tak się cieszę, że wreszcie nadeszła wiosna. Jest tak cieplutko. Wszyscy się cieszymy. Patryk zauważył, że pszczółki, które 2 lata temu urządziły sobie mieszkanie w ramie naszego okna balkonowego, już się obudziły i wlatują przez tę swoją dziurkę. Ciekawe, czy z tego okna wypłynie nam kiedyś miód, bo pszczółki bardzo się uwijają. Ignaś strasznie lubi miodek. Jeśli się uda, to może się ze mną podzieli i razem będziemy sobie lizać to okno. Tymczasem, korzystając ze słoneczka, idziemy się opalać na balkonie. My, to znaczy ja, owieczka i osiołek. Mama Ignasia umyła tam już podłogę po zimie, więc się nie pobrudzimy. Niestety biedna przy tym myciu zahaczyła o coś ostrego i zrobiła sobie w spodniach 2 małe dziurki na pupie. Dobrze, że nasze pióra i futerka tak łatwo się nie drą. Podpowiem mamie, żeby też zapuściła pióra. Ciekawe, dlaczego sama do tej pory na to nie wpadła.
Już więcej nie gadam, piżamę zakładam.